No i dobra, i teraz stream powinien się naprawdę już rozpocząć. Napra- na pewno, na pewno. Huu, nie, na pewno. Dobra, jeszcze raz muszę to zmienić. Publiczny, no. Czemu to się nie zapisuje? Nie wiem czemu. No i teraz powinien się dopiero zacząć. Znaczy on się zaczął dawno temu, ale dla was się dopiero teraz pokażę. Dla widzów. Chwilę muszę tu zapauzować. Tu zapauzować, tu wejść.
Ty masz rację, już mam live'a.
No widzisz.
O, masz ładną tą.
Co?
Yy, no. Mini to za, za tym. To było takie ruskie, takie baner, o.
Zgadnij, da, zgadnij kto zrobił.
No kto by się spodziewał? Kurwa, ładniejsze od mojego. Zgłaszam reklamację.
No wiem. Specjalnie wysłałem ładniejsze zdjęcie, które mi się podoba, nie? Dobra. Mam już telefonik odpalony, teraz streamik tutaj odpalamy.
Pogadałem po live'ie. <clears throat> Tak.
Nie, to nie ten stream. Jasny gwint. Chwilę, co? Tak, świetnie. <laughs> Świetnie, idealnie.
Perfekcyjnie.
Tak.
Rzekłbym nawet.
Dokładnie, dobra. Musimy sobie... No Boże. Nie mogę postawić teraz znowu telefonu. Ciula tam nie będziesz mi w jakichś tych podstawek na smartfony wciskał.
Nie wiem, panie, darmowe było, to wziąłem, nie?
Jedna łapka w górę, stonks. Można powiedzieć.
Dwie łapki w górę. Stonks.
A, to cholera, więcej.
<laughs>
Dobra.
Ja.
Zaczynamy streama. Dobra, możemy iść, chodź. Chodź na dół. Ej, sprawdzimy, czy party działa.
Yy, tak, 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 czekaj. Już sprawdzam. Idziemy, tak. Musiałem sobie ustawić podstawkę.
Zaprosiłem cię do party, powiedz, czy, czy przyszło. Pozdrawiam wszystkich fanów Wiesia i moich, dobra.
Tak, przyszło party. Accept.
E, trzeba, wiesz co, trzeba d-, dać e, zaproszenie do Discorda na czacie przy, i przypnę komentarz z tym zaproszeniem.
Spoko, ja już daję, ja wiem wszystko.
Ty wyślij, ja przypnę twój komentarz, żeby się pojawiał wysoko. Dobra.
Tak, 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 tak. Ja to ogarnąłem, teraz powinno być lepiej. Nie powinno się usuwać sam.
No.
Znaczy, nie powinno, a czy będzie, to nie wiem.
Dołączyłeś do party.
Ja dołączyłem.
Teraz sprawdzimy, czy dołączysz. Sprawdzimy, czy dołączysz na dwójki.
Dawaj.
No, już dołączyłem. Ciula nie naprawili.
No badziewie.
<laughs> Nie chce im się.
Czekaj, wbijam, wbijam, wbijam.
Nie, czekaj, nie dołączaj, nie dołączaj, bo już, ja już szedłem. Przypnij wiadomość.
Za późno, ale dobra. Leafę, dziękuję.
Dobra.
No i jestem gotowy.
Teraz tak, jeszcze raz. Trzy, cztery. I wchodź do żółtych.
No jak zawsze, widzę, jesteśmy gotowi.
Dobra, no i gitara. Cholera, nie to, nie to, nie, nie przypadkiem to tak chciałem sobie jeszcze coś innego wkleić. Nieważne. I tak jeszcze nikogo nie ma na streamie. Możemy się rozgrzać. Znaczy nie rozgrzać, tylko ochłodzić wodą. <laughs>
Tak.
W ogóle na, na odcinku, który dzisiaj nagrałem, <laughs> to też używałem wody, bo mnie zdenerwowało typo.
Całkowicie zrozumiałem przekaz.
Ale jeszcze go nie zmontowałem, więc pewnie wleci kiedyś tam, jak nie będę miał czasu nagrać czegoś. O, dwie osoby już.
Will, właśnie tego.
No.
Ten pierwszy twój montaż, o co chodziło z tym magią i mną, bo ja nie pamiętam.
Wie co?
Ktoś tam pisał w komentarzach jakiś... Kto to pisał? Nie wiem kto. Że jakaś magia pana dziadka.
A, nie oglądałeś całego odcinka w takim razie.
Oczywiście, że nie. Znaczy oglądałem tylko tam, gdzie było to napisane. Napisałem w tym miejscu.
Oj. Gdybyś oglądał odcinek, to byś wiedział.
A, to już wiecie, kiedyś obejrzę. Nie miałem czasu, zobaczyłem to na biologii i szybko przewinąłem tego. Znaczy nie za tego. Po lekcjach zobaczyłem i nie miałem czasu. Po prawej idzie fazę piorun.
Ta, polec. Świetnie, daj mi go zabić.
Pieruny idą.
Dokładnie. Moja myszka jeszcze gorzej się czuje niż zwykle, więc świetnie. Siema.
Ta.
Dobra. Oj nie, nie zrzuciłem go przypadkiem, ale dostał taką strefę, że się... Tylko nie endstone.
O nie. <clears throat> Jesteśmy zgubieni.
Nie ma łóżka. O, o.
O, to oni są zgubieni.
Nie żyje jeden i drugi jest... Gdzie on jest? Dziadek potrzebuje twojego oka, so... Nieważne.
<clears throat> Czekaj, oko idzie, oko idzie, tylko rozleję wodę.
I nie, spokojnie, spokojnie, yy, umarł. Nie wiem czemu. Jeszcze nikt nic nie napisał na czacie.
Umarło mu się. No, no, masz live'a, nie wiem, dziesięć minut to.
Dobra. Nie no, czasami wbijają. Kto wie, czy to nie jest ten święty dzień dzisiaj. Dobra.
A, no tak. Dzisiaj jest niedziela. A nie, jak jest dzisiaj dzień?
Pójdę tutaj... Nie wiem. <laughs> Czemu mi zadałeś takie trudne pytania?
Kurwa, sam się zastanawiam. Nie wiem.
Cholera jasna. Spadłem, jak budował się odmiot.
Kto nie pyta, nie błądzi, dlatego lubię błądzić.
<laughs> Kto nie pyta, ten błąd. No nieważne.
Cicho bądź, ja wiem lepiej. Ja się znam na polskich przysłowiach. Znaczy wiem tyle, że są. To mi wystarczy. Tak.
Dobra. Okej.
Mamy wodę, jesteście, jesteśmy bezpieczni.
Tak, stonks.
Znaczy takie, tak mniej więcej bezpieczni, bo ja tam słyszę.
Nie, musisz rozwalić to pod tym, tak żeby tu, wiesz, parę kilometrów do dołu. Wiesz co odkryłem? Że jak dadzą gąbkę u góry, to wszystko ci się zepsuje, jak dasz u góry, nie?
Tak, spokojnie, już mi powiedział ten Nitrox.
I patrz, teraz tutaj, patrz. O tutaj teraz dasz wodę. O tu.
Kurwa, zepsułem sobie. Yy, tak, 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 teraz mogę.
Spójrz. Dajesz wodę po prostu niżej, na każdej kratce, bo masz nieskończone źródło. I masz git.
Mhm.
I o...
Czy miałem?
Tak. I teraz zrób tak, żeby woda się nie wylewała, bo do nas znowu przylecą głupie chamy.
Się zepsułem. Spokojnie, Wiesiu. Ty zajmij się tym, co wypada, a ja tym, co nie wypada. Tak? O czym tam mówiliśmy?
Nie wiem.
Dobre pytanie, ja też nie wiem.
Czemu mi takie trudne pytania zadajesz?
Bo to jest tyle turniej. Nie wygrałeś nic, a mogłeś wygrać zużyte powietrze.
Nic. Dwutlenek węgla.
<laughs> Mogłeś wygrać darmowy dwutlenek węgla. Jak?
No.
No jak to możliwe, że przegrałeś? To było bardzo łatwe pytanie. Jakie ja pytanie zadałem?
Nie wiem. To było jakieś pytanie?
Ja też nie.
Kurde. Może go nie zadają. Walić to, tak nie wygrałeś. My nie mamy tego dwutlenku węgla. Moja paprotka go właśnie wchłonęła.
I dlatego umarła.
Tak. Właśnie sypią się z niej uschło liście. Nieistotne. <clears throat>
Mam pięć diamentów. M- Potrzebuję, żebyś chodził tutaj na diamenty. Zrobiłem ci fajny most. Tutaj jest bezpieczniej niż na wszystkich mapach chodzić na diamenty, więc musisz chodzić i ulepszać piec, żebyśmy mieli więcej złota.
No i była ta kodra. O, dzień dobry, ktoś bił.
Więc więcej złota równa się więcej wody, rozumiesz?
Tak, ktoś bił, ale chyba, że to rytm był.
O, Jacob.
Krych.
Tym razem e, pierwszą osobą e, jest Jacob.
Dzień dobry, ale chodziło mi na Discorda.
Gratuluję, wygrałeś nic.
Wygrałbyś dwutlenek węgla, ale...
<laughs> Ale się zużył.
To nie. Ale się <laughs> służył, dokładnie.
<laughs> Dobra. Odcisz. O nie, on jest wyciszony nadal.
Jezu, ile czasu na to... Czekaj. Nie, on się sam wyciszył, czy nie możemy go odciszyć.
Nie, czekaj. Sam się wyciszyłeś. Ja muszę tak zrobić.
Okej, dobra, nie, nieważne, idziemy dalej.
Ja psz... tutaj nie. Tutaj nie ma graczy. Wiesz, to pójdę tym mostem e, z boku zielonych, co zrobili. Inform informuj mnie, jak będą szli do nas.
Rób pan, co pan chcesz. Tak, o Saurona pomoże.
Dobry S. Nie wiem, co znaczy dobry S, ale nie wiem, co też znaczy słaby S.
Ja powiedziałem dobry, a on powiedział S. Tak, tak było?
Tak.
Nie wiem, nie widzę live'a.
Tak.
A nie, S.
Nie zauważyłem. Tak jakby podczas budowania się trudno czytać czat.
A, widzisz to ja.
Ej, Atlas.
Wiem.
No.
O.
Ogólnie grałem sobie teraz duo na Hypixelu z randomami. I, jak, i w moim duo był, był ten Bedless Noob, ten co ma trzysta tysięcy subskrypcji.
Tak.
Kto?
Rozumiesz go? Rozumiesz to, chłopie?
On nie gra duo.
Spotkałem Bedless Nooba. Gra.
To?
Jak mi się zapisał, to ci mogę S S A wysłać.
Kto?
No dawaj.
Jak mi się zapisał, to jasne.
Jeżeli to nie jest fake, no to gratki.
Wiem, dzięki.
Teraz mam kolejny powód, żeby cię zabić.
Kogo mnie?
Tak.
<laughs>
I ogólnie sobie zainstalowałem operę i jest fajnie.
No, a jako zwykłą operę, czy taką jakąś taką inną, to taką?
No, wiadomo.
To taką drugą.
W sensie jest chyba tylko jedna opera.
Jest opera, opera G X i jeszcze jakaś tam opera. O, cztery
A właśnie o to mi chodziło.
No to ja zainstalowałem operę G X.
osoby, od razu stonks. Zostawcie łapkę
To ja Operę G X
No widzisz jak.
w górę dla zasięgu.
zainstalowałem.
Nie, nie przeszkadzaj mi w tym, co mówię teraz, cicho.
To ja Operę G X zainstalowałem.
<laughs> I znowu cię wyciszę, cholera, i będziesz czekał dwie godziny na unmuta. Nie wiem, no, czemu, czemu tak bardzo lubisz y, nie dostawać unmutów.
Dodam takiego jednego fajnego bota.
Chwilę, czerwoni mają... O cholera. Geniusze spadli, wpadli właśnie na moją najstarszą sztuczkę na świecie i gratuluję, wygraliśmy.
Cały mecz?
No. <laughs> Wszystkich dycham.
Co? Jak to? Ja, ja to pisałem tutaj z koleżanką, ale nieistotne.
Co?
E, tak, gramy.
Mmm, dziadek. <coughs> Dobra, dawaj na trzy cztery.
Cię papi, bo niania.
To odnośnie Bieszczadów, nieistotne. Co? Co? Ja? Jakie mafia?
Nie, to znowu on.
Gdzie?
Nieważne. trzy cztery, dziadek. trzy cztery. I do żółtych.
Okej.
Już, już bijamy?
No, dawno temu. Za późno.
A, myślałem, że mówisz dopiero.
Za późno zacząłem się arena.
Nieistotne. To dobra, to wyjdź.
Ech, trzy, cztery.
Ej, tak w ogóle Atlas, ja chciałem powiedzieć, wiesz, że na twoim, wiesz, że
Czekaj, jeszcze nie podszedłem tam.
Żółci.
na twoim odcinku e, słychać było, w sensie widać było, że miałeś tego, że miałeś klikera?
Dobra. Jestem. Dobra, nie, nie macie tutaj być.
Bo ty chyba, bo Atlas, było słychać, że miałeś klikera, bo ty chyba, e, nie pamiętam, czy ty coś tam robiłeś, ale nie słychać było twojej myszki, jak coś tam robiłeś,
Ja pierdolę, co za imbecyl. Kurwa, mojej myszki nie słychać, imbecylu.
Trzy.
więc miałeś klikera.
Zobacz, posłuchaj. Słyszysz tą myszkę? To jest zwalona, wyciszona myszka. Mogę cię nie jebnąć o ziemię, wtedy będziesz słyszał. Słychać?
Dobra.
<laughs> Nie, wszyscy mówią, że mam autoklikera, ja ćwiczyłem drag clicka, ja pierd... Nie wiem, jak ci mam to inaczej, kurna, pokazać. Handcama, kurna, odpalić? Ja nie mogę, bo mam na telefonie... O, witaj się, Zerek. <laughs> już, już przerwałem wątek, nieważne.
Dzień dobry.
Trzy, cztery. Teraz bij do żółtych, bo już nie mam tych.
Dobra, teraz wbiłem.
O, jesteś.
Jestem żółty. Dobra, jest świetnie.
No i git.
Czy ja mogę dokończyć rozmowę? Co o tej mafii pisał?
Będziesz słyszał moją, ten, moją myszkę, jak na nią uzbieram.
Tak, ja ci mogę wysłać takiego stara.
Żydzi do gazu.
Co to było?
<clears throat>
Zbanuj krycha. Wyciszenie.
Nie, nie, to nie on. Ktoś wbił inny. Tak mi się wydaje. Nie wiem.
Dziadek, wyłącz bindy.
Nie mam bindów.
Masz bindy.
No, no właśnie, panie i panowie, o co wam chodzi? Nie wiem, dostałem...
Przepraszam bardzo. Czy ma...
Spokojnie, to jest...
Wiesiu? O co mnie... Co, co, co ty, co ty mi insynuujesz? Jakie, jakie, jakie bindy? Proszę wejść na mój...
Pokazać ci, co to znaczy bindy? <laughs>
Słucham?
Nieważne.
Słuchaj, to nie był mój bind, ktoś wbił i wyszedł. Tak było.
Te. Nie było słychać w ogóle, że dołącza i wychodzi.
Nie? Ja słyszałem.
A, to mam tryb streamera.
Też.
No to widzisz, Krycha słyszał, a ty, ty tutaj popracuj nad uszami.
Nie popracuj nad uszami, tylko tryb streamera wyk wykrywa, kiedy masz O B S-a włączonego podczas streamu i nie, po nie, kurna, nie grają ci te, wiesz o co chodzi. Nie słychać powiadomienia, jak dołączasz.
Dobrze wiem, co to jest, ale i tak to powiedziałem.
Jebać PiS i Żydów.
O, znowu coś wyszło.
No.
Dobra, widać było krycha, czy się odzywasz.
Chłopie!
Zaraz każdy bana dostanie i tyle.
Chłopie! Chłopie! Ktoś wszedł i wyszedł. Słyszałeś, y, pan dziadek, ty słyszałeś, że ktoś wszedł, prawda?
No to alt tabujcie i patrzcie tam.
Chyba, chyba, że to był twój bind, który tak ma taki dźwięk. Ja mam plan.
Gdyby...
Ja wiem dobrze, jak to się robi.
Nawet nie mam bindów żadnych.
Czyj bind?
Nie wiem, Krychę.
Żadnych bindów nie mam.
Te.
Ma pan dowód?
Ja też nie mam kolan.
Nie masz kolan? Serio?
Nie.
Fajnie. Fajnie to robisz.
Następny cel będzie zbieram na kolana.
<laughs>
Dobra, to ci wyślę dużo.
No to wyślij.
Ej, zrób sobie donate przez tego, zrób sobie donate przez Paysafe Carda.
Czekam. <laughs> Znaczy, zrobiłem tylko, że zjebał się na Tipply.
Ci z chęcią wysłał.
To nie jest nasza wina, to jest Tipply. Oni psują interes.
Spróbuję zrobić następną stronę z donatami dzisiaj.
Zrób na donate.
I tak nic nikt nie wyśle, więc...
Tip and donation.
Ja jestem zbyt leniwy, żeby to robić.
No.
Ci wyślę dwa złote.
No i dobrze.
No, takie zapłaty nawet warto zrobić. Nieistotne, e... To kiedy indziej.
Tylko będę musiał mieć jakieś dwa cele, wiesz o co chodzi.
Dwa cele? Czemu dwa?
Jak będzie, no... Bo jeden cel jest z Tipply, a drugi będzie z tej drugiej platformy.
To jest genialne, podwójny cel. Ty to masz łeb. To jest to. Na protezę kolanej ręki, to jest to, to jest plan.
Tak, i twój komputer się przegrzeje, to masz taki słaby, nie utrzyma ci dwóch przeglądarek jednocześnie.
Dobra. Ja mam na chwilę ze dwu jak coś.
Mamy pro-, podobny, twój też nie utrzyma.
Albo dobra, jak nie.
Mój utrzyma.
Dobra.
Ja tam utrzymam.
Mam szybszy RAM niż ty, mam lepszy cooler na... Nieważne, i tak się nie...
Ej, a ty grasz na Launcherze czy na Lunarze?
Jak...
Ej, ty grasz na Launcherze, na Lunarze czy na Badlionie?
Eee... Jestem teraz na Lunarze, bo na Badlionie mi się zepsuł celownik i ciula tam widzę.
Idzie al, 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 a, Alieno idzie do nas.
A tutaj mam fa... No to zabij. Zabij, zanim złożę jaja. Jestem za daleko.
A według mnie najlepszy klient to jest właśnie Lunar.
Arabie. Włoskie imię.
Według mnie najlepszy cleaner to cleaner, kurde.
Klinę, klin...
Według
Kurna, zaraz mi zaplątać język, nie odzywaj się już.
<laughs> to nie. Najlepszy klient y, to jest Lunar.
<laughs> Klient.
Tak, to jest Lunar.
Nie! <sighs> Tak. Wiesz to?
Ja? Znaczy o czym mówimy?
Znudziła mi się ta mu- monotonna muzyka. Włączę inną monotonną muzykę.
Ja słucham hardbassu.
Jest, jest jedna rzecz, która mnie strasznie irytuje w tym.
Ty jesteś jedyny w swoim rodzaju, to się nie odzywaj.
<laughs> Jedyny w swoim rodzaju.
Jest jedna rzecz, która mnie irytuje na Hypixelu.
O cholera, ale głośno.
To jest jedna jedyna rzecz.
Nie, nie, nie.
No mów, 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 ja cię słucham czasami.
Mianowicie, że jak masz na przykład...
Powiedz mi, czy jest za głośna muzyka, czy nie potem.
Czekaj.
Nie. Że jak masz na przykład dwudziesty level, to ci może wczytać nawet chłopak, który ma ten level tysięczny. I to mnie irytuje. Ja mam level na razie na Hypixelu siódmy, bo nie gram bardzo długo, bo gram od kilku dni. A mi dobrało ci chłopak, który miał level setny.
Ja na Craftplayu gram od lutego tego roku. Już mam dwudziesty pierwszy.
Ja tej muzyki w ogóle nie słyszę na live, ale nieistotne.
No bo on jest w tle. Chwilę, może jak już nie.
To dobrze, to jak ty ją słyszysz, to jest okej.
No więc...
Idzie Julia do
Ale właśnie...
To jest ta jedna rzecz, która mnie strasznie wkurza na Hypixelu.
naszej bazy, odwróć się i uciekaj.
Ile? O nie!
Ja się jej boję, ona jest zbyt potężna.
O nie, o nie! Ty, Krycha, powiedz, czy dobrze słychać muzykę, czy nie, bo dziadek jest trochę przygłuchy na lewe ucho.
Nie wiem, jak odpalić Killaura na tym komputerze.
Nie, nie, nie!
Bo, bo na prawym mam tego, ee,
Ja zaraz to odpalam, bo teraz gram.
I tak ciula zrobiła.
słuchawkę.
Zabij. Ej, drugi, drugi, drugi!
No bo... <gasps> Zginąłem. Całą wodą.
Szlak.
Miałem cały ekwipunek wody.
Nie wiem, czy ty może, nie wiem, czy ty wiesz.
Tak.
Ej, ty grałeś kiedyś na Hypixelu?
No.
Zabiję go. On.
Grałem kiedyś.
A to wiesz, tam jest za sto tysięcy monet ten smok, co nie?
Kiedyś.
Tam jest za sto tysięcy monet ten smok śmieszny.
No.
Ja sobie kupiłem M V P, z M V P dostałem monety i sobie kupiłem właśnie tego smoka.
Mhm. Przewaliłeś hajs na Hypixela, gratuluję.
Nareszcie.
Tam są wielkie lagi i są słabe T N T jumpy.
Co? Stary, jak się wyłączy T N T Jumpa, to są, są zarąbiste.
Teraz się dowiedziałeś?
Oskamowali go.
Jump.
T N T jumpy na Hypixel są zarąbiste, to nie wiem, kurna.
No dobra, może okej, na Craftplayu są lepsze, ale y, ogólnie ten, y, to jest najlepszy serwer.
A tu jest za darmo.
Hypixel jest najlepszy. A, tam to...
Nie, pieprzysz tam głupoty, jakieś Hypixel.
Hypixel jest good!
Hypixel. Ej, oni, oni kopią naszą taktykę, mają wodę. Szybko muszę im rozwalić łóżko, zanim się skapną, że to nie działa.
To nie działa.
Nara, nie ma łóżka, nie potrafią tego dobrze robić, imbecyle.
A, tylko ja potrafię.
Człowieku, my stosujemy tę praktykę od dwa tysiące szesnastego i od czasów Cube Game'a. Jak biegałem na środek po emeraldy dla twoją wodę.
<gasps> Pamiętam te czasy.
Budowałem ci tron u góry.
Ta, Jezu, to były czasy.
O, stare czasy już nie powrócą.
Ja pamiętam. Niestety. Ale było zajebiście.
No. Wtedy miałem jakieś, nie wiem, dwadzieścia subów.
Ja mam trzydzieści jeden wciąż, ale to jest dobry, dobry wynik.
Ale nic się nie zmieniło.
Jakbym streamował częściej to.
<laughs> Dokładnie, w moim przypadku.
trzydzieści jeden.
Nie, nie, nie. W ostatnim live'ie przybył jeden sub.
Dwa
Mój, z drugiego konta.
Au.
Cicho bądź, wcale nie.
<laughs> Nie no, żartuję, to był ten, nie wiem jak mu tam, Heisen czy coś.
<laughs> To zasięgi. Kaiser, no, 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 ten taki jeden.
No ten, ten, ta.
To ruskie takie, nie pamiętam jak się nazywał.
Ten, kto nie był na streamie, nie wie. Jak nie subskrybujesz dziadka, to nie wiem.
Tak, właśnie musimy
On
To masz,
dać tego.
ma w ogóle kanał?
to, to będziesz miał raka. Co powiedziałeś?
Tak. Daj, daj link do...
Jak śmiesz takie rzeczy mówić?
On ma w ogóle... E, znaczy, znaczy nie, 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 e, subskrybuję go oczywiście od dwa tysiące, e, subskrybuję, subskrybuję go od dwudziestu lat.
Co ty powiedziałeś?
No.
Mam od trzydziestu jeden, jak może, tylko od dwudziestu. <laughs> Nie no, dobra.
E, żartowałeś się i subskrybuję go.
Ty, ty masz kanał krócej niż mój, więc...
Słuchaj mnie, ja tworzę content, ja tworzę roleplay tutaj, a nie jakieś gadanie bez sensu.
Ta, ta, mhm. Wielki content widzę. <laughs> Robisz jakieś te stapsa, nie wiem co to było nawet. Nieważne.
To ja też nie, ale <laughs> nudziło mi się.
Ale chłop mi dał knoka, ale chłop dał knoka, o mój Boże.
Uh, yes, well, I mean, the creepers were a mistake.
Ja też mu dałem knoka, o mój Boże, ale zginąłem.
I, I defined the,
Powie mi ktoś tą muzyką w końcu, czy jest za głośno, czy nie, bo
Dobra, lecę.
uh, I don't have any modeling
nie wiem.
A to chwila, muszę wejść na live'a.
programs to do the, the models, I just
Tak.
Znaczy ja mam go odpalonego w tle cały czas.
and I accidentally made a tall so it was like a tall thing with
Tak mam lagi, nieistotne. Jak słyszę.
Znaczy, ja go odpalonego w
O,
and that thing made
w ale nie.
masz ładny ten, tekstur pack, to mi się podoba.
like a pig.
Jakiś hinduhajski.
Jakiego ty masz teksturpaka?
O Boże, kolejne pytania o Texture Packa. Bedless Nooba na dwieście ka.
No, muzyka jest idealnie.
Yy, też mam. Też mam. Ciupafi, nianio.
Jeszcze raz, jeszcze raz powiedziałem ci.
Dokładnie ten sam.
Czemu na, na streamie nie mogę zrobić moonwalka nawet na dwie kratki, a jak gram sobie sam, to na piętnaście robię czasami.
Mam dokładnie tego samego.
To jest presja.
No, Stachu. Nawet nie wiesz, co to moonwalk.
Ciupa pimunianio.
I to Znowu ktoś wbił i powiedział to.
Było słychać, jak klikasz myszką. Sorry, masz myszkę niewyciszoną. Gratuluję.
Chłopie, ale chłopie, przecież poszedłem.
Ale chłopie, ale nie, ale mam rage'a, bo udaję, że wcale to nie byłem ja.
Jestem na Discordzie, jestem na Discordzie, wyciszam się, wyciszam się i zaraz sam zobaczysz może, jeśli jeszcze raz wbiję. Wyciszam się.
No, zaraz upalę jeszcze dis... Ej, czemu sześć osób jest?
Sam zaraz zobaczysz.
Witam sześć osób, cholera jasna.
Czekaj, Krycha, co ty robisz? Jakiś bombot? Co to jest?
Nie na streamie.
Propozycja. Ale nie, nie, nie ten bot, to jest inne, co innego.
<laughs> Nie ten bot.
To jest całkiem co innego. Nie ten bot, przyjacielu, złe skojarzenie.
<laughs> Jakie skojarzenie, o co ci chodzi? Ja nie znam żadnego bota. Ej, idzie do nas, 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 idzie do nas.
No właśnie, bardzo.
Jebak PiS.
A, to ten bot, dobra, wiem, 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 Krycha, już jesteś aktualnie, yy, degraduję cię.
Idzie, idzie, idzie.
Ale co, czemu?
Bo wysyłasz bota, ja dobrze...
Bo pi... <laughs> Może byś go zabił, jak ci mówię, że kurna do nas idzie, a ty o...
Czekaj, bo <laughs> dojeżdżają na to, ja gadam, ojej. Cicho bądź. Byłem w toku myślenia, ale rzadko myślę. To nie jest takie łatwe.
Nigdy nie myślisz, nierzadko myślisz.
Tego bota, panie trenerze.
Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go.
Słuchaj, są przebłyski. Są przebłyski.
Nara. Nawet, nawet nie zdążył spaść.
Je, tego. <laughs> Już zginął w powietrzu. Krycha, tłumacz się. Co to ma być?
Dobrze, ja się tłumaczę.
Bardzo dobrze, tak powinno być.
Nie byłem ja, naprawdę, to nie byłem ja.
Przed sądem. A ja wiem, że to nie byłeś ty. Wiem, że tylko kazałeś temu botowi to zrobić.
The bug is not like very.
Pytam o
Yeah, you could kind
Ale
powody.
of,
Odpowiadaj.
nieprawda, nieprawda.
yeah, you get kind of used to it. It's uh, it's like getting good at searching Google.
No. Odpowiadaj.
Uh, it's very abstract. It's trying to
Czekaj, czy jest wyciszony? <laughs> Wycisz go. Potrzebuję rozmawiać.
<laughs> Myślałem, że nie zauważysz.
W tym momencie mój kolega siedział obok mnie i to naprawdę nie byłem ja.
Oh, yeah, I can you can make arrows and ground with them.
Naprawdę.
Ta, nie wiedziałem, że twoim, nie wiedziałem, że twoim jedynym kolegą jest Google Translator.
Proszę o głos, kolega. Ode odezwaj się.
Smutne.
Nieprawda, nieprawda, nie, nieprawda.
<laughs>
I teraz i głos z Google Translatora wcale nie.
Wcale to, to jest, to jest nieprawda.
Tak było, nie zmyślam.
Ma pan dowód? Ja mam dowody, ja mam screeny, ja mam wszystko.
Tak, ja też mam dowody i to jest wcale nieprawda.
No. Dowody, dawaj, już.
Moimi dowodami jest to, że pan Atlas bardzo nie lubi y, słów na przykład...
Co?
Ale idealnie go wyciszyłem.
Bardzo nie lubi na przykład z brzydkich słów, czyli na przykład coś z gazem.
<laughs> Cicho bądź, kurwa.
Przez to właśnie ja tego nie robię.
Woda gazowana miałeś na
Cicho bądź.
Tak, Atlas nie lubi nic z wodą gazowaną, dlatego tego nie można robić.
myśli, prawda? Mocny gaz. Czy to nie jest twoje... <laughs> Co to, co to tłumaczy? Nie można tego robić i co?
Nie wiem.
Jakby to nadal nie tłumaczy, dlaczego złamałeś prawo i dlaczego Enzigamik atakuje naszą wyspę.
Cholera! Zrobiłem ładnego speed bridge'a i na ostatnich...
Nawet drugi Enzigamik, Naruciak jakiś, Caritas.
Co? <laughs> Co?
Caritas nas atakuje.
Na ruciach Caritas idę do ciebie już. O cholera, on włączył wodę, on włączył
Chodź tutaj.
I to karyta.
wodę. Kurna, jak mogłeś to zrobić? Jak mogłeś do tego dopuścić? Jeszcze, jeszcze mnie zabije.
Caritas mnie zabił.
Ja wiesz, to po co mnie w dupę.
Caritas mnie zabił.
On mnie goni, pomoc, on mnie goni, on mnie goni. Kur...
O nie.
Oh man.
Dziadek?
Tak.
Chciałbym wiedzieć, czym byłeś zajęty podczas tego, gdy dojeżdżali na naszą bazę i powiedziałem ci, że masz rozwalić i masz rozwalić to pod wodą.
Gadałem z Krychą.
Te bloki.
Jak pod wodą te bloki.
No te.
No ja je zniszczyłem, ale i tak zassali tę wodę i zniszczyli tę wodę, tak było.
Dlatego trzeba było wylać w wszystkich miejscach, które ci pokazałem, ale nie patrzyłeś. Dobra, trzy,
Ale ja wylałem we wszystkich miejscach.
Przyjacielu, co on robił.
cztery. I do żółtych.
Co nie, nie, jest, nie zgadzasz się z tym, że ja...
Atlas?
Dobra, nieważne.
Atlas, w ogóle mam dla ciebie pomysł.
Do różowych, do różowych.
Atlas, mam w ogóle pomysł.
Zajęty jestem trochę do różowych. Dobra, no co?
Atlas, mam pomysł.
Tłumacz.
Dawajcie stworzymy taki serwer, na przykład dla nas trójki, taki survival bez cheatów totalnie. Bez game modów.
Świetny plan.
Jak masz pieniądze na serwer, to wiesz. To zrób.
Na przykład na Minehucie są fajne serwery.
No, płacisz i robimy serwer.
Na przykład na Minehucie są fajne serwery.
Tak, ale musisz zapłacić.
Ta Aternos. Polecam.
<laughs> Tak.
Nie, na Minehucie nie trzeba, na Minehucie nie trzeba płacić, a tam są fajne serwery.
<laughs>
Tak.
Ja się go tam tworzy, ja tam, ja tam z kolegą gram.
Kto robi serwery? Kto robi serwery, za które nie trzeba płacić? No powiem ci. Jakiś kurna, nie wiem.
Caritas. Nie, dobra, nieważne.
Ale przynajmniej ten serwer mamy na zawsze, a nie na...
Obuduj łóżko, bo już jestem na diamentach zaraz.
Spokojnie.
Chwilę. A wiem, czemu się wywalam cały czas. Pole widzenia mam złe.
O, jesteś słaby.
Tory były złe i szyny były złe i, i koła były złe.
Nie dało się. Nie, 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 nie.
Tak.
To, nic, to nie dałoby nic.
Pogoda była zła. To, to, to nic nie...
Ta.
O cholera. Gościu,
Albo ja
Twardą wodę macie w tym basenie.
gościu, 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 gościu.
wiem czemu.
Idzie Aleksander Pruszkow, idę.
Pomocy, gościu. Ty jak on mnie zabił? Bierz go, bierz go, bierz go.
Aleksander!
Aport, aport, Azor, bierz go.
Ty powiedziałeś.
Mógłbym, się, mógłbym coś powiedzieć na streamingu, bo chcę się ogólnie...
Nie, wy, wy, botem mów.
Ja, ja bym chciał powiedzieć...
Tak, zaraz możesz powiedzieć, tylko cię wyciszę.
Mam, mam mówić botem?
Tak. <laughs>
Nie, proszę, tylko nie to.
Mhm, no dobra, gadaj te swoje bez sensu. Znaczy to Atlas powinien to powiedzieć.
Nie.
Dobrze.
Powiedzieć, że mnie tata bije.
Tak wiem. No i?
Gratuluję.
<laughs> Co, co, co to zmienia w moim życiu?
Ciula nie zmienia.
Żeby mi pomógł.
Nie!
A nie pomóc? Za darmo nic. <clears throat> Znaczy tego. Jasne, pomagamy.
Za odpowiednią opłatą.
Dzięki.
Jak, jak dasz na składkę niedzielną, to...
Oddawaj. Dziadek, proszę, oddawaj wszystko, co masz. To jest napad.
Idzie Aleksander.
Nic nie, nic nie rzucił, nic nie rzucił.
Za Narnię dziw.
Nie, nie, nie.
Znaczy...
Nie, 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 bierz go, bierz go, kurna.
Łóżko.
Dziadek, czemu go nie bijesz?
A czemu miałbym go nie bić?
Moja stara ma fajną czarną cipę.
Bo miałeś wylewać wodę, a ty... Ja pierdzielę.
Nie kupiłem, nie zdążyłem.
Kradniesz moje surowce.
Kazałeś mi oddać wszystko. Całe moje pieniądze.
Kradniesz... Możesz mi dać powiedzieć coś, co chcę powiedzieć?
Podatki.
Kra kradniesz, kradniesz moje rudy wszystkie i jeszcze do tego nie kupujesz wody.
Nie, znaczy tak. Przecież ci oddałem.
Moja stara ma fajną czarną ci.
Jedno mi wyrzuciłeś.
<laughs> Tu taka kłótnia, ten tak w tle se gada.
Gadał.
No tak, wiem, ale, ale gadał. Tak było.
Idę do ciebie. Nie daj im się.
Nie, nie idź, nie idź, nie idź, nie idź, do mnie, ty zgin.
Za późno.
Gratuluję. Właśnie umarłeś. A ja zabiłem dwóch typów. Prawie. Oprócz tego jednego.
No, tak było.
Daj mi go zabić. Kurna. Kurna. Nie. Już myślałem, że zginąłem od upadku. Musisz mnie teraz obserwować.
Gdzie ty jesteś?
Jesteś zobowiąza- Jesteś zobowiązany do obserwowania mnie.
Nic.
Kurde, nie potrafię się dzisiaj wysłowić.
No ja też zgłodniałem.
Nie.
Właśnie, gdzie, gdzie jest moje jedzenie?
Nigdzie. W życiu nie znajdziesz swojego jedzenia.
O, znalazłem jakieś ciasteczko sprzed roku. Ciekawe, czy smak... No nie, śmierdzi.
Smacznego.
E.
Smacznego, miłej wizyty u lekarza. <coughs>
Nie, <laughs> nie, spokojnie. Ciasteczka nie zjadłem, zostawię dla honorowego gościa.
O nie, oni po mnie idą, oni po mnie idą. Error, error. Error.
O, coś, rytm? Nie, krycha.
Chu. Dobrze, ja już, ja już wychodzę, proszę państwa. Naura. Naura.
No i nie wracaj. Znaczy co?
Ja nic nie wiem.
Dzięki, naura.
Znaczy, tak.
Ale cisza.
Z, tak, zbyt, zbyt cicho bez niego. Bo nic tu nie robił, ale, ale, ale mimo wszystko jest taka cisza.
Ale gadał. Tak.
Gadał, a my tego nie robimy. My tylko zgłodniamy.
Z jednej strony cenię ciszę, a z drugiej strony jest za cicho.
Tak, bo na live musi coś dziać, inaczej nie ma live'a.
Znaczy jest live, ale nie ma widzów.
Znaczy nie konwersujemy ze sobą, nie, nie ma widzów.
Nie wiem, ja mam jakiegoś dziwnego streama dzisiaj.
Nie,
Jest sześć osób nagle, a potem jest są trzy, a potem są dwie, a potem jest znowu sześć. Cholera, nie, nie potrafię zrobić moonwalka dzisiaj.
nie wiem. Uważaj, idzie biały do ciebie, tak z góry.
Gdzie? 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 O nie.
A nie, dobra, ominął cię, jest ślepy, nie chcę nic nie mówię, widzisz budynek, rób co chcesz.
To dobrze, bardzo dobrze. Mi to na rękę, nie wiem jak tobie.
A mnie to ani to, ani to. Ja tak zgłodniałem, więc czekam, aż zginiesz. <clears throat> Znaczy nie.
Tu jest ten, tu jest tamten. O, czerwony, jak miło. Teraz mogę spokojnie uciekać.
E, ten z przodu jest obity, ja po prostu widziałem, jak się obił. Tak. sto procent legit.
Pomocy, oni po mnie idą, oni po mnie idą, oni po mnie idą, error.
Ten co idzie...
Nie, co za tępy cham.
Panujecie. <clears throat> Idziemy dalej.
Tak, zagraj ponownie, szybko. Rzuci.
E, raz. Żółci. Czekaj, nie widzę żółtych, nie widzę żółtych. Jestem żółty, okej.
No i git.
Wszystko jest pod kontrolą.
No i teraz znowu będzie sześć osób. <laughs> Może pobijemy raz rekord, bo osiem osób było maksymalnie z tego co wiem.
Nice.
No, słabo.
Nie no, osiem osób to nie jest tak źle. Słuchaj.
Jest, no ale to było tylko raz. Nie wiem, nie wiem kiedy, nie wiem jakim, jakiś to był już szczęśliwy stream. Nie wiem czemu, ale teraz jakoś tak smutno.
Daj sobie tam w opisie ocenianie kanałów, to przyjdzie ci tyle osób, że się zdziwisz. Czy co? Znaczy do tego przyjdą ludzie po prostu zwabieni napisem.
A co tak cicho?
Daj mi jedno złoto. Daj mi jedno złoto.
Dobra, mam złoto.
Daj mi jedno złoto.
Nie.
Co ty powiedziałeś?
Nie jesteś godzien.
Co ty powiedziałeś?
Masz zbyt niski level.
Co ty powiedziałeś? Ja mam dwudziesty pierwszy, a ty który masz?
Ma, masz zbyt niski. Ej, tu jest level? <laughs> Nie, nie wiedziałem, że to jest level. Istotne. E, a i tak wiedziałem, że masz niższy ode mnie. Ja mam dwadzieścia jeden przecinek pięć przecinek dwadzieścia jeden.
Kurwa.
A nie, to jest data.
Spadłem.
Mogę ci dać trochę drewna, a nie, glinę buduję, to gliny.
Czemu ja się nie potrafię w ogóle dzisiaj budować, wiesz co? Muszę się wyciszyć na chwilę, bo muszę zmienić pozycję słuchawek, żebym słyszał chociaż moje klawisze.
Ja, dobry plan.
Powiedz mi, jak mnie teraz słychać.
Tak samo jak wcześniej.
A teraz?
Trochę głośniej.
To dobrze.
Chyba. Nie wiem w sumie. Ja ledwo słyszę na lewe ucho, to, to prawe tylko.
Kurw! Może, może chcesz się za mnie budować? Dziadek, weź skafolda.
Jasne. Nie.
Nie no. Żartuję. Save Wolka.
Ja bez niego dam radę sobie ponad.
Save Wolka weź. Y Dobra, idź tam.
Nie.
Buduj.
<laughs> Jezu.
Nie wiem, nie potrafię się dzisiaj budować jakimś tam, nie wiem, gównem. Możemy w C S jeszcze pograć w sumie. Albo w S C P.
Tak, jak Była aktualizacja, czy nie?
Nie wiem, ale w S C P by się przyjemniej grał, wiesz co? Pogram w S C P, co? Po tej rundzie.
To jest dobry plan. Ja pójdę coś zjeść, a ty już tam odpowiedz, znajdź coś serwer, laboratorium i tak dalej.
Tak, to wylej wodę i idź zjeść, żeby wrócić jeszcze, jak będziemy na Bedwarsa grać.
Zrobię ci źródełko, jakbyś chciał, i dam ci moje kubki z wodą. Wiem, że zginiesz i je przewalić, ale...
Wrzuć do skrzyni zwykłej.
A, dobra. O, coś strzeliło. <gasps> Bazę nam atakują! Czerwoni!
Zarąbiście, akurat właśnie zginąłem. No to nie możesz iść zjeść.
O, ja też.
Idziemy grać w S C P.
Co jest? Znaczy nie.
Wiecie co? Zakończę tego streama, zrobię nowy tytuł i ten, miniaturkę. Zaraz możecie wbić wszyscy.
Dobra, a ja pójdę coś zjeść. A oni się tam nie skapną nic.
Nie idź coś zjeść, będzie za pusto. Dobra, yy, widzimy się za chwilkę.